Dzień dobry, panie marszałku. Jak pan się zapatruje, że dzisiaj bierze tutaj udział Karol Nawrocki w tym marszu?
No cieszę się, Karol Nawrocki chodził na Marsze Niepodległości, zanim został prezydentem i jest na Marszu Niepodległości, kiedy prezydentem został. To dobrze, tak powinno być. Funkcje się zmieniają, natomiast najważniejsze narodowe wydarzenia trwają i myślę, że Święto Niepodległości, Marsz Niepodległości jako trwały element obchodów Święta Niepodległości na trwałe wpisał się do kalendarza takich ważnych wydarzeń narodowych. Cóż, cieszę się.
Czy dla pana brakuje tutaj niektórych polityków? Nie ma Donalda Tuska, nie ma Rafała Trzaskowskiego.
Mi tu nikogo nie brakuje.
Premier Morawiecki, z którym rozmawiałem przed chwilą, powiedział, że tu powinni być wszyscy.
Każdy może zdecydować sam, w jakim wydarzeniu bierze udział. Ja nie będę nikomu sugerował, jak ma świętować Święto Niepodległości. To jest indywidualna decyzja każdego obywatela.
A obecność Jarosława Kaczyńskiego? Czy PiS próbuje trochę coś ugrać na waszych wyborcach?
PiS wielokrotnie bywał na marszach niepodległości. To wydarzenie zawsze było otwarte dla wyborców i polityków różnych opcji. W związku z czym nie robiłbym wokół tego żadnej sensacji.
Mateusz Morawiecki powiedział, że tutaj powinni być wszyscy, natomiast przypominam sobie, że w 2021 roku, kiedy marsz był państwowy, zabrakło wtedy ówczesnego premiera.
No, każdy ma swoją strategię. Ja jakby nie widzę powodu, żebym komentował, kto kiedy przyszedł, a kto nie przyszedł. Ja byłem chyba na wszystkich marszach przez ostatnie 16 lat. Jeżeli ktoś dokonywał innych wyborów, to jego sprawa i jego strata.
To jeszcze na koniec zapytam, jak pan skomentuje i może się zgadza ze słowami Mastalerka, który powiedział, że Jarosław Kaczyński pasuje tutaj jak pięść do oka.
Nie zgadzam się na to, żeby wykorzystywać Święto Niepodległości i Marsz Niepodległości do robienia sobie wzajemnych przykrości, złośliwości. Mamy wszystkie pozostałe dni. Mamy wszystkie pozostałe dni w roku do tego, żeby polemizować ze sobą po liniach partyjnych, tak? A dzisiaj jest Dzień Niepodległości, skupmy się na świętowaniu.
Oficjalnie miało nie być pirotechniki, a jest.
No, jak widać, trzeba zmienić prawo i dostosować je do życia.
Jasne, dziękuję panu bardzo.